Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Wszystko zaczęło się w wieczerniku. Jezus z uczniami zdążał do Jerozolimy na żydowskie święto Paschy. Wysłał uczniów, aby przygotowali wieczerzę paschalną. Zapewne uczniowie myśleli, że będzie podobnie jak w ubiegłych latach. Jednak tym razem było inaczej. Tradycyjnej wieczerzy paschalnej Jezus nadał całkowicie inny sens. Wziął do rąk chleb i powiedział, że jest to Jego ciało. Podobnie i wino wziął do rąk, mówiąc, że jest to Jego krew. Powiedział, że jest to nowe przymierze z Bogiem, którego zapowiedzią było przymierze zawarte na górze Synaj, gdzie Mojżesz otrzymał tablicę dziesięciu przykazań. W pierwszym czytaniu słyszymy dzisiaj: wtedy wziął Księgę Przymierza i czytał ją głośno ludowi. I oświadczyli: wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni. Mojżesz wziął krew i pokropił nią lud, mówiąc: oto krew przymierza, które Pan zawarł z wami na podstawie wszystkich tych słów. Siostry i bracia, w Chrystusie ludzkość zawarła nowe przymierze z Bogiem. Krwawa ofiara Chrystusa w tajemniczy sposób uobecnia się w eucharystycznych postaciach chleba i wina, a szczególnie w czasie sprawowania mszy świętej. Dlatego tak ważny jest udział wiernych w tym misterium wiary. Wiarę w obecność Chrystusa w Eucharystii opieramy na Jego Słowie, a jest to Słowo wszechpotężne. Na to Słowo umarli wychodzili z grobów, sparaliżowani powstawali, uciszała się burza na morzu. Takiemu Słowu można zawierzyć. Eucharystia daje nam szczególną szansę udziału w życiu samego Boga, jak i też udziału w Jego wielkości. Przed laty nurkowie odnaleźli na dnie morza statek hiszpański zatopiony czterysta lat wcześniej. Wśród wielu cennych rzeczy znaleziono obrączkę ślubną, na której były wygrawerowane słowa: nie mam już nic więcej, co mógłbym ci ofiarować. Parafrazując te słowa, możemy je odnieść do dzisiejszej uroczystości Bożego Ciała. Chrystus mówi do nas: oddałem Ci samego siebie i już nic więcej nie mogę Ci ofiarować. Oddał On dla nas samego siebie, abyśmy spożywając Jego ciało wzrastali w miłości i nie zmarnowali czasu danego nam na tym świecie. Kochani, nie mamy nic cenniejszego, nic ważniejszego, nic bardziej boskiego w naszym życiu codziennym niż ciało i krew Pańską. Jeżeli żyjemy z Eucharystii, to żyjemy naprawdę, żyjemy dla wieczności. Jeśli zapomnimy o tej prawdzie, to zamkniemy się i ograniczymy swoje życie do doczesności, a wieczność na zawsze pozostanie dla nas nieosiągalna.
Chrystus zdecydowanie mówi o tym w dzisiejszej Ewangelii. Jeśli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Podczas pielgrzymki do Ziemi Świętej w roku dwutysięcznym Jan Paweł drugi złożył wzruszające świadectwo w Wieczerniku. Gorąco pragnąłem nawiedzić jako pielgrzym to święte miejsce, aby sprawować tu Eucharystię. Tutaj, gdzie Pan Jezus tej nocy, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, ustanowił kapłaństwo służebne i pozostawił nam w swoim ciele i krwi pamiątkę swej chwalebnej śmierci. Tutaj podczas wieczerzy, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, do końca ich umiłował, a przez umywanie nóg pozostawił nam wzór służby i miłości. W tym świętym miejscu ogłosił nowe przykazanie miłości i obiecał darować nam Ducha Świętego. A zmartwychwstały przekroczył próg tej świętej izby w dniu Paschy i ukazał się swoim uczniom, zwiastując pokój i radość. To jest ta sala na górze, gdzie Maryja, Matka Jezusa, uczniowie i kobiety trwali jednomyślnie na modlitwie, oczekując daru z wysoka. To jest miejsce wylania Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy. Oto dlaczego pragnąłem powrócić jako następca Piotra do źródeł Kościoła, do miejsca ostatniej wieczerzy i pierwszej Eucharystii, gdzie zmartwychwstały Chrystus stanął pośród apostołów i udzielił im Ducha Świętego. Jakże piękne, wzruszające świadectwo świętego papieża polskiego. Siostry i bracia, wiemy, że Jezus Chrystus nas odkupił przez swoją śmierć na krzyżu, uwolnił nas z niewoli grzechu. Dlatego jest to tak cenna ofiara, za którą powinniśmy Mu być wdzięczni. Liczne cuda eucharystyczne są dowodami na to, że Jezus jest prawdziwie obecny, żywy pod postacią chleba i wina. On do nas przychodzi i poprzez cuda eucharystyczne ukazuje się na świecie, ukazał się setki razy. Niedawno Stolica Apostolska potwierdziła, że w zbliżającym się roku świętym dwa tysiące dwudziestym piątym zostanie ogłoszony świętym błogosławiony Carlo Acutis. Ten włoski nastolatek wyjaśniał swoim kolegom tajemnicę Eucharystii, opierając się na opowieściach o najważniejszych cudach eucharystycznych, które miały miejsce na przestrzeni wieków. Wszystkie informacje wraz z ilustracjami i fotografiami zamieścił na zaprojektowanej przez siebie stronie internetowej. Prezentacja zawiera w sumie sto czterdzieści sześć tablic. Jedna z nich nawiązuje do cudu, jaki miał miejsce w trzynastym wieku w Portugalii.
W miasteczku Santarem, położonym pięćdziesiąt kilometrów od Fatimy, żyła uboga kobieta cierpiąca z powodu niewierności swojego męża. Nie mogąc znieść dłużej tej udręki, udała się do wróżki, od której otrzymała obietnicę pomocy w zamian za konsekrowaną hostię. Kobieta poszła do kościoła i przyjęła komunię świętą. Następnie wyjęła ją z ust, owinęła w welon i skierowała się do wróżki. Po kilku krokach hostia zaczęła krwawić tak obficie, że krople kapiące z welonu przyciągnęły uwagę przechodniów. Widząc zakrwawioną rękę, pośpieszyli kobiecie z pomocą. Lecz ta szybko pobiegła w stronę domu, zostawiając za sobą ślady krwi. Chcąc ukryć zakrwawiony welon z hostią, zamknęła ją w skrzyni. W nocy tajemnicze światło wydobywające się ze skrzyni oświetliło wnętrze domu i kobieta zmuszona była wyznać swój czyn przed mężem. Oboje padli na kolana i nad ranem wezwali kapłana. Wieść o cudownym wydarzeniu rozniosła się po całej okolicy, przyciągając ogromne tłumy. Cudowna hostia została przeniesiona w procesji do kościoła, zamknięto ją w woskowej puszce i złożono w tabernakulum. Gdy po pewnym czasie otwarto tabernakulum, zdumionym oczom ukazał się następny cud. Wosk rozsypał się na kawałki, a hostia spoczywała na kryształowej podstawce. Kościół potwierdził cudowne wydarzenie, a świętą hostię w Santarem adorują rzesze pielgrzymów z całego świata aż do dnia dzisiejszego. Ten cud, jak i też inne cuda eucharystyczne mogą odgrywać dużą rolę w umacnianiu wiary. Jednak najważniejszym w tym procesie pozostanie osobiste spotkanie z Chrystusem w adoracji Najświętszego Sakramentu, jak i też modlitewny udział w procesji Bożego Ciała. Kochani, w dniu dzisiejszym zmieniają swój wygląd ulice polskich miast i wsi. Wszędzie widać kolorowe dekoracje, wystrojone domy, pachnie kwiatami. Ulicami idzie barwna procesja. Dzieci pierwszokomunijne w białych strojach sypią kwiaty, także ulica podobna jest do kwietnego kobierca. Ministranci dosypują kadzidła. Pod baldachimem idzie kapłan i trzyma monstrancję, w której zamknięta jest okruszyna białego chleba. Przed tą okruszyną wierni padają na kolana i śpiewają: Bądźże pozdrowiona hostio żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii.
W wierszu na Dzień Bożego Ciała Tadeusz Makowiecki przywołuje niepowtarzalny urok polskich procesji eucharystycznych. Pod baldachimem z gorącej mgły i złota na wysokich drążkach wniosą go anieli. Słoneczna monstrancja rzęsiście migota, złociście się weseli. A w dole chwieją się, chwieją aż do ziemi głosy zbożne, pobożne, kornie, nieśmiało. Szczęście nie słyszą, jak w nich cicho, tajemnie rośnie chleb, Boże ciało. Siostry i bracia, nawrócony na katolicyzm André Frossard wyzna, że ze wszystkich darów, które ofiarowało mu chrześcijaństwo, Eucharystia wydaje się najpiękniejszym. Ten najpiękniejszy dar, Eucharystia, daje moc i sprawia, że kruszeją ludzkie serca i marnotrawne córki i synowie wracają do domu Ojca. Genialny kompozytor Fryderyk Chopin był człowiekiem pełnym wewnętrznych niepokojów, pragnień i głodów, szukającym szczęścia często z pominięciem Boga. Gdy był umierający, odwiedził go jego przyjaciel ksiądz Aleksander Jełowicki, pisarz i poeta, duszpasterz wielkiej emigracji. Po dłuższej rozmowie Chopin zdecydował się na spowiedź, po czym przyjął Komunię Świętą. Jego twarz stała się pogodna. Było to odbicie pokoju, jaki zagościł w jego duszy. Wyglądał na szczęśliwego. Ksiądz Jełowicki w swym liście zacytował jedne z ostatnich słów Chopina. Kocham Boga. Dobrze, że tak umieram. Módlcie się za mną. Do zobaczenia w niebie. Już mi Bóg przebaczył. O, jakże Bóg jest dobry. Fryderyk Chopin przyjął biały kawałek chleba, który zaspokaja najgłębsze głody człowieka. Głód miłości, doskonałości, wieczności, poczucie sensu życia. Jednym słowem, głód tych wartości, które zamykają się w słowie Bóg. Kochani, obecność Chrystusa w Najświętszej Eucharystii sprawia też, że upadają systemy zniewalające ludzi i narody. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku święta Matka Teresa z Kalkuty została przyjęta przez komunistycznego dyktatora Envera Hodżę, który rządził Albanią przez czterdzieści lat. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku narzucił ateizm jako oficjalną religię. Za posiadanie Pisma Świętego lub krzyża można było trafić do więzienia na dziesięć lat. Witając Matkę Teresę, dyktator powiedział, że docenia jej dzieła miłosierdzia na całym świecie, ale szybko dodał, ale nie pozwolę, aby Chrystus wrócił do Albanii, dopóki ja będę tu rządził.
Po podziękowaniu prezydentowi za przyjęcie Matka Teresa powiedziała: Panie prezydencie, myli się pan. Wniosłam nie tylko miłość Chrystusa do mojej ojczyzny, ale także rzeczywistą obecność Chrystusa w Najświętszej Eucharystii wprost do waszego pałacu prezydenckiego. Mam przy sobie cyborium, a w nim Jezusa Eucharystycznego. Jezus z pewnością wkrótce powróci do naszego kraju. Chrystus powrócił do jej kraju. Rządy komunistyczne upadły w Albanii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a chrześcijanie ponownie otworzyli swoje kościoły, a Matka Teresa zadziwiła cały świat swoim świętym życiem i ogromem pracy charytatywnej. Siostry i bracia, idąc dziś w procesji, modląc się i śpiewając, oddajmy cześć i chwałę naszemu Panu. Pomyślmy również o tych, dla których procesja i święto ciała i krwi Chrystusa stały się niestety tylko folklorem, widowiskiem lub sensacją godną pokazania dzieciom. Pomódlmy się za nich, aby pomyśleli o swojej duszy i życiu wiecznym, a nie tylko o konsumpcji i radościach doczesnych. Potraktujmy to święto jako nasze dziękczynienie za wszystko, co nas spotyka i dotyka, co nas boli i cieszy. Dziś, kiedy usłyszymy słowa kapłana, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, na nowo oddajmy się Jezusowi ukrytemu w tym białym, niepozornym opłatku. Niech pomoże nam w tym oddaniu modlitwa po Komunii Świętej, którą ułożył święty Ojciec Pio. Panie, zostań ze mną, bo bardzo potrzebuję Twojej pomocy, bym o Tobie nie zapomniał. Sam wiesz, jak łatwo Cię porzucam. Panie, zostań ze mną, bo jestem słaby i potrzebuję Twojej siły, abym tak często nie upadał. Panie, zostań ze mną, bo Ty jesteś moim życiem, a bez Ciebie słabnie moja gorliwość. Panie, zostań ze mną, bo Ty jesteś moją światłością, a bez Ciebie tkwię w ciemnościach. Panie, zostań ze mną, aby mi ujawnić swoją wolę. Panie, zostań ze mną, bym słyszał Twój głos i podążał za Tobą. Panie, zostań ze mną, bo bardzo pragnę Cię kochać i zawsze trwać przy Tobie. W życiu i wszystkich niebezpieczeństwach ja Ciebie potrzebuję. Pozwól mi rozpoznać siebie, tak jak Twoi uczniowie poznali Cię przy łamaniu chleba. Niech Eucharystia będzie dla mnie światłem rozpraszającym ciemności, mocą, która mnie podtrzyma. Niech będzie jedyną radością mojego serca. Amen.
Boże nasz, Boże nasz, nie opuszczaj ze nas, bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas. Bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas.